Siema, z tej strony X mati dwa, no bo nie wiem, jak tam się dokładnie nazywam. Ogólnie i tak bym teraz nic nie nagrał, bo mam katar, sorry, że nic nie nagrywałem. Teraz na pewno też nic nie będę nagrywał, bo, mam, bo, mnie, bo mnie trochę boli. Czy bo jest trochę słabo, więc i tak nie nagrywam. Tak, pandemic coronavirus. Y, dlatego. Na pewno się zaraz coś pojawi. Yy, na pewno na moim kanale miała być nutka, ale nie wiem, czy ją zrobić. Piszcie w komentarzu, czy mam ją robić, czy nie, bo ja... Znaczy, czy mam ją wstawiać, czy robić, czy wstawiać, nie wiadomo, piszcie po prostu. W ogóle też chciałbym się odnieść od tego, że widziałem, ile jest już subskrypcji na kanale. Ogólnie dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Nie wiem, czy też wiecie, ale za, na Instagramie powiedziałem, na, na, zrobiłem relację z tego, że jak będzie dziewięćset obserwujących, to pokażę twarz. No i pokażę twarz na Instagramie matimatrix kropka p l. Instagram polecam, najlepszy Instagram w Polsce. Yy, zacznijmy jeszcze, jeszcze jeden temat. Jak wbijecie pięćdziesiąt subskrypcji na tym kanale, a zostało już niewiele, to też pokażę twarz. Znaczy, zrobię tak, że na dziewięćset obserwujących na Instagramie, jak, yy, jak zrobię, jak, jak ten, na, na, po prostu jak na dziewięćset obserwujących będzie na Instagramie, wam pokażę zaraz tutaj na Instagramie. Yy, tak, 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 tutaj Instagram. Najlepszy Instagram w Polsce, Mati Matrix, polecam. Jak tutaj wbijecie dziewięćset obserwujących i skomentujecie, i skomentujecie i polubicie moje zdjęcie ostatnie, to pokażę twarz. Więc do usłyszenia za jakiś pewnie kilka, za jakiś czas. No i papa. Pa.